La palabra del día. Słowo dnia. Każdy odcinek w tej serii to jeden rzeczownik i dopasowany czasownik, razem z przykładami zdań, które pomogą Wam w codziennym użyciu języka. Przejdźmy do dzisiejszego słowa. El mensaje. El mensaje. Wiadomość. El mensaje. Czasownik. Recibir. Recibir. Dostawać. El mensaje. Recibir. Przykład użycia z rzeczownikiem el mensaje. Leo el mensaje. Czytam wiadomość. Powtórz. Leo el mensaje. Este mensaje es muy importante. Ta wiadomość jest bardzo ważna. Powtórz. Este mensaje es muy importante. Przykład użycia z czasownikiem recibir. ¿Recibes un mensaje? Czy dostajesz wiadomość? Powtórz. ¿Recibes un mensaje? Recibimos un mensaje del jefe. Dostajemy wiadomość od szefa. Powtórz. Recibimos un mensaje del jefe. To już wszystko na dziś w naszej serii Słowo Dnia. Napiszcie w komentarzu swoje zdanie z użyciem dzisiejszych słów. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Hasta pronto!